Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku
A ten znowu zaczyna serdecznie. Ile razy można powtarzać? Jesteś ten zły!
Te mordorski psie. Nigdy mi kurwa nie pyskuj!
Zagroź za kartę.
Dobrze, to na czym stanęło?
Na wiagrze.
A, stanęło na tym, że siły ludzi, panowanie ludzi na, średz- na Śródziemiu to przeszłość. Ponieważ rasa, jak wszyscy wiemy, rasa... Czekaj, czekaj, mamy problemik, dubluje mnie, dubluje mnie. Weź ogarnij. Wracając do tematu. Rasa, ja, rasa ludzi...
Ja wiem, nigdy ci kurwa nie podskakiwasz, już wiemy, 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 wszystko wiemy, kurwa.
Ale rasa ludzi karleje.
Cwaniaczek się. Znaczy, to był tekst Elronda, także...
No ale myślę, że jest adekwatny. Dobra. Przekier... To ja, ja widzę, że... A, nie mogę... Dobra, widzę, że chyba jed... jedyne co nam zostało...
I Cillian może być ewentualnie jeszcze zagrożony, także...
Dobra, ogarniemy.
No tutaj chyba wszystko ogarnęliśmy w ostatniej sesji.
Eee, jak... Jest, jak...
Haldir, w, w, w ogóle Haldir mnie fascynuje, wiesz?
No.
Która to już tu, znaczy tam tura jak tura, która to już sesja, w której on stoi w tym Rivendell i nic nie robi.
Eee, wie, wiesz co, jak...
Znaczy to, to mnie troszeczkę obawia, to, to mnie troszeczkę obawia, bo tak, mamy tu Haldira, pięć wojowników batalia, wojowników z Lorien, batalion Lanciero z Rivendell, to są jego siły, plus jeszcze garnizon, Lanciero z Rivendell i wartowników z, Lanciero z Rivendell sztuk trzy, wartowników z Blitzlądu sztuk jeden, plus dwa bataliony gondorskich żołnierzy, no i Rivendell, należące do ludzi.
Znaczy się nie wiem czego...
Dziwne, że się jeszcze to nie... A, jeszcze Elrond trzy, ale to chyba on ruszy na południe zapewne. Albo przyprowadzi w końcu atak na północ, ale to sobie może atakować.
<clears throat> Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czego ty się obawiasz. Jak dla mnie odpowiedź jest oczywista. Coś, coś kombinują.
Znaczy, właśnie nie bardzo wiem, co kombinują, bo z tymi siłami mam wrażenie, że on już tam stoi od jakiegoś czasu.
No, od trzech tur co najmniej. Co najmniej. No ale nic, no.
No to jakby od dwóch sesji.
Myślę, że jest, to, to jest problem Sarumana bardziej. I Witch Kinga.
Zaraz ci, ci do niego naślę Feldista, bo to jest...
No widzę, widzę, za, za dwie, za dwie, za...
O! I dwa Nazgule ma nawet jeszcze.
Za dwie tury widzę, że będzie już.
W sumie teraz się zastanawiam, atakujemy przez Caradhras czy przy Wysoką Przełęcz?
Znaczy ja mam taki plan, żeby zaatakować Wysoką Przełęcz, potem siły z Mrocznej Puszczy przenosimy do właśnie tego terenu. Robimy cofkę, robimy cofkę Sarumanem. Al, na, na, dobra.
A, że na Caradhras.
Dobra. Eee, te, te, e, Grima, mapy. Już, przynieś mi jakieś mapy. Dziękuję. Dobra, mam, two- mam, mam twoją uwagę? Mordorski pomiocie?
Jak śmiesz odzywać się tak do swego pana?
Milcz. Jesteś na, jest, jesteś na terenach Żeliborza.
No, może to... Jak, jak ty grasz Sarumana, to ja gram Saurona. A przypomnę, że Saruman przeszedł na stronę Saurona i to Saruman jest podwładnym, a Sauron robi za jego kierownika, prawda, nie?
Aha, no dobrze, zmieniam...
To ty, to ty, więc to ja tutaj ci mam rozkazywać.
Z, zmienię w, zmienię w takim razie mą narrację. Więc proszę, panie, skup uwagę na mapach. Wariant numer jeden jest taki, że, yy, że moje siły razem z siłami yy, Czarnoksiężnika yy, zaatakujemy Wysoką Przełęcz. Następnie przenosimy siły z Mrocznej Puszczy na z Mrocznej Puszczy na Wysoką Przełęcz. Potem robimy cofkę i atakujemy ich przez Przełęcz Czerwonego Rogu. Wariant, wariant...
A zatem wybrałeś drogę przez Caradhras.
<laughs> e, wariant numer dwa. Atakujemy Caradhras i wtedy siły, siły z Lorien przenosimy na e, przenosimy na Lorien siły, a następnie e, co, robimy cofkę na Lo, Lorien. Albo, albo atakujemy ich teren, albo zaatakujemy Dunland.
Znaczy powiem tak, atak, zajęcie Wysokiej Przełęczy nie byłoby głupie.
No też, wiesz co?
I teraz tak.
Y,
Znaczy zajęcie Wysokiej Przełęczy to sprawi, że przynajmniej nie będziemy musieli bronić dwóch, dwóch prowincji naraz od pół, północy. Czyli zasadniczy. Pytanie, co zro-, pytanie, co zrobić potem? Czy cofać się i ruszać na Caradhras, czy teraz ruszyć na Rivendell?
chociaż nie, mi się wydaje, że lepiej będzie, jeśli zrobimy tak jak...
Bo obawiam się, że Haldir się stamtąd nie ruszy.
Myślę, że zrobi... lepszy będzie wariant numer jeden, czyli zajmujemy Wysoką Przełęcz, potem...
Wiesz co? O, wiesz co, to może tak. Wysoka Przełęcz, cofka na Caradhras, Dunland i może zaczekaj, aż zbiorę siły jakieś, co?
Albo mam... Albo mam...
Bo jeśli, bo jeśli Haldir się nie ruszy, to lepiej, żeby Sauron i Felbist miał naprawdę porządne siły do ataku na Rivendell.
No. A po...
I pytanie jeszcze, co się będzie działo przy okazji.
A jak w końcu zrobimy porządek ostateczny na południu?
No myślę, że ich już zdążymy, zdołamy w końcu pogonić, bo tutaj... No i Ithilien jeszcze się trochę obawiam, że oni zajmą Ithilien.
No moim zdaniem, moim zdaniem Theoden z Aragornem nie mają startu do naszych sił.
Znaczy Ithilien jest jeszcze niechroniony, ale no tam już...
No. Ale słuchaj, ja w następnej turze tego Berserkera przeniosę na Minas Tirith i ten...
No to chociaż tyle będzie dobrego, to potem...
I, i, i wtedy nie będą mieli przejścia na, y, przez środ, ten środkowy pas.
Nie wykluczam, że Aragorn może zaatakować... Yy, yy, co atakuje? Mordor? Theoden może się wypchnąć na Ithilien, chociaż nie wiem.
Chociaż... Ja myślę, że...
Albo za... Myślę, że jednak zdecydują się atak na Ithilien, ewentualnie Theoden albo ruszy z Aragornem, albo się wycofa do Gondoru.
Właśnie muszę zrobić uzupełnienia dla Szarku, bo trochę... Po...
A jeśli się wycofa do Gondoru, to może ruszyć na Enedwaith. Kurde.
No dobra, to jeszcze pomyśl, zobaczymy. Tu buduję.
Myślę, że o tym będziemy dyskutować, jak po pierwsze Witch King przybędzie, to wtedy będziemy rozmawiać.
No muszę ogarnąć mu jakieś siły, bo znaczy coś tutaj jeszcze już ma, ale
No to sobie zgarnię z Fangornu niedługo, bo niedługo nie będziemy musieli się nim przejmować.
z Fangornu i... i z Fangornu.
Albo...
Z Fangornu i z Rohanu w sumie. Znaczy najpierw z Rohanu w sumie.
Albo z Czarnej Bramy se potem tak będziesz sobie dosyłał.
No taki jest plan. No dobra.
Właśnie problem jest, problem z tymi odległymi frontami jest taki, że jest, robi się problemik z podtytułem, że,
Jak rekrutować?
że jak, znaczy, jak uzupełniać, bo te siły, które są daleko od właśnie ziem, no to jest problem, że ich...
No i kwestia jest jeszcze tego, że rekrutować ok, ale uposażyć, nie?
Dobra, nie, no, no myślę, że możemy już kończyć turę.
Znaczy, ja mam wrażenie, że te, te taktyki są dwa, wiesz? Dwie. Jak w futbolu, że bramka jest okrągła, piłki są dwie, to tutaj też taktyki mamy dwie. W tym kontekście, że po prostu budować jednocześnie koszary i, i ten, i tawernę.
Do, dobra, we, weź już zakończ turę, bo ja już kliknąłem.
A, dobra. To co mi?
Bo już trochę za długo... A.
A, w sumie się nawet tego spodziewałem, że Theoden ruszy, cofnie się do Gondoru, bo na Ithilien raczej nie miał co liczyć, a Aragorn ruszy na Mordor jednak, no to było do przewidzenia.
Tak więc Boro, Boromir... Boromir wybrał...
O, Borowik się wybrał do Wrót Rohanu.
Boromir wybrał się na...
Thranduil się wycofał.
Boromir wybrał się na samobójczą misję, ale to jest coś nie tak, bo który już raz on atakuje zupełnie bez niczego? Co, co jest z nim nie tak? Czy on jest taki zdesperowany?
Niezły kurwa twar... Ja mam tu same orki, żeby było śmieszniej.
No ja mam tutaj yy, dwie jednostki piechoty, ale nie wiem, czy to jest yy, yy, do zwarcia.
Suche. No. No to raczej strzelcy by się nam przydali.
Dobra.
No dobra. Budujemy się i...
No myślę, że się...
Spróbujmy po prostu ich prześcignąć.
Znaczy się tak.
Nas jest dwóch, oni jest jeden, to są wrota Rohanu, mamy to obsykane, także.
Je jeżeli mam doborowe siły, to mogę nawet zaryzykować rush. Chociaż trochę boję się tego jego pedalskiego rogu.
No. No to, to jest właśnie to, lepiej... <laughs> Chyba że wysyłę orki przodem.
O, mam, dobo mam doborowe.
One są i tak suche. No. Chyba że wyślę orki przodem, bo one i tak są suche.
Czekaj, ogarnę sobie moce.
Ja buduję fortecę na południe może tym razem, co?
Dobra, na pół, to ja na północ. O, o, o na, na prawo od mojej ten. Od, od, ko, od koszar. I tu zbuduję sobie.
I know what to do. Dobra, co tu wybrać?
A, e, dobra, to trochę komplikuję, bo mam berserkera.
O, kliknąć.
Dobra, e, idę się z nim policzyć.
Aha, czyli on się liczy jako ten, jako mil.
E, jako piechota się liczy zwykło.
A, od razu zergujesz?
No mogę spróbować, bo mam doborowych.
No, nie wiem, czy to bezpieczne, ale dobra.
To wiesz co, to weź tutaj orków i on, orkowie zbior, zbiorą agro.
To, czeka, to wiesz co, to zaczekaj, aż zbuduję jamę, bo wolę niech tych orków nie tracić. Znaczy, stracić mogę, ale chcę mieć drugi gotowych, nie?
Znaczy wiesz, ja bym, ja bym sugerował się pospieszyć, zanim się zdążył rozbudować. Dawaj, potem se uzup...
Chociaż dobra.
On i tak...
No ja już lecę. Myślę, że... Dobra, ja już buduję jamę, także w międzyczasie już powinno być.
No dawaj, dawaj. Tylko pytanie, czy te...
No to może my pójdziemy przodem, co?
No właśnie, mam taką propozycję.
No to kurwa czekaj.
Ale troszeczkę się chyba spóźniliśmy. Bo już... Dobra, lecisz. Ruchy mordorskie pomioty!
Chciałbym lojalnie przypomnieć, że to Saruman złożył, le- złożył hołd Prus.
Morda! Bo, bo jak cię tym, jak cię tym berserkerem poszczuję... Już. Raz, dwa, raz, dwa, ein, drei, ein, drei, ein, drei.
Jakie draj, kurwa.
Ein, zwei, przepraszam. Uczę, uczę się mowy Mordoru, okej? Czyli w mowie o Mordoru zwei znaczy dwa. O, jest Menda. Łap go, łap go.
No ja go nie dogonię, orki mają trochę kiepskie przyspieszenie. Cofnij się.
Dobra. Dobra, już po moim berserkerze. Trudno się mówi.
Nie zauważyłeś, jakie orki mają przyspieszenie? W sensie, że nie mają?
Chociaż zdążę uciec, zdążę uciec, zdążę uciec. Dobra, myślę, że mi nie zrechcą pie- doborowej piechoty. Dobra, e, gra, e, gramy w maraton. Dobra, na, gdzie jest Boromir? No nie. Zagrował się nie na tych, co trzeba. Dobra, tłucz go.
Dobra, ja już robię spam orków i rechcimy ich.
No myślę, że spam orków będzie... Ups.
Oj, zaczął.
To niefortunne.
On na mnie też działa, kurwa, ma zasięg ten róg.
No jest strasznie wkurwiający. Ale nie straciłem berserkera, o tyle dobrego.
Dobra, ja robię spam orków.
Ale mamy szansę, mamy szansę realną go zrechcić.
Mogę sobie spokojnie zrekrutować dziesięć jednostek piechoty. No ja już dostaję wpierdol, także...
Aha.
Co?
Odwrót! No ja, ja, ja robię odwrót.
Poważnie? No to dobra.
Generalnie berserker już dostał po piździe.
Znaczy bardzo, znaczy w sensie, że nie żyje, czy?
Nie żyje.
A, no to go rekrutuj.
No cóż. No to krótko mówiąc, plan, żeby zrobić to szybko i bezbo...
Plan B.
Plan, żeby zrobić to szybko i bezboleśnie, spalił na panewce.
No to, no to ja się buduję. Orki też.
No ale cóż. Czekaj, uciekają wciąż moi? Tak, uciekają.
Tak. Dobra, przytrzymam ich. Od czego są orkowie, nie?
Spoko, jak, jak zajdą pod fortecę, no to ja mam dla nich małą niespodziankę.
Że się pobudował. No, że się pobudował.
No. Znaczy się, moim zdaniem zawsze powinno się, jeżeli nie robimy rushu, to zawsze powinno się rozbudowywać właśnie...
Ale Boromir chyba co odpuścił, dobra. Gwardziści wieży sztuk dwa, troszeczkę jeden niż... A, no dobra, nieważne.
E, dobra. To weź raszuj ich cały czas tymi orkami, żeby mieli zajęcie.
A dobra.
A ja w tym czasie przygotuję siły ostateczne. Wiem, że to trochę zajmie.
O kurwa. Wargowie.
Przeklęta mapa.
Nie wiem, czy przeklęta, już mamy ją w miarę ogarniętą.
O, chcą się bić, zapraszam. Uciekaj tym builderem. Pod fortecę go, pod fortecę. Dobra. Czyli krótko mówiąc, no trzeba się rozbudować. Nie ma rady.
No muszę znaleźć, muszę, potrzebuję czegoś, żeby rozpieprzyć tam tych wargów. Chyba najlepiej byliby Easterlingowie do tego.
Apparently.
Ale co następni?
Nie, wiesz co, błąd był taki, że się zawahaliśmy. Trzeba było po prostu ruszyć wszystko, co mamy i może by wyszło.
Przestań mi się tam budować! To są moje tereny!
Milcz. Rohan to majały być ziemię Isengardu, nie pamiętasz?
Mazory należą do nas! Znaczy Isengard. Znaczy Rohan. Znaczy pierdol się.
Zapomniałeś, do czego miał zostać wykorzystany Saruman? Otóż to, do zniszczenia ludu, e, do zniszczenia Rohanu.
Ludu ludzi. Przepraszam, ale tymczasem lud Rohanu mi nie rozpierdala... Znaczy Gondoru w sumie. Co tu robi Gondor? Widzisz, to jest dowód, że to ja się mam tym zająć, bo tu jest Gondor.
Ty.
Chyba straciłem buildera.
Dobra.
A nie, bo Easterlingu buduję, okej.
Stirlingów buduje, mówisz?
Znaczy, kurwa. No, jeden mój... No bo ogarnę tamtych wargów, co nie? Znaczy, jak będę mieć się za co. Dobra, to ty, to dobra, to ty ogarnij, to tym razem ty ogarniasz wschód, ja ogarniam południe, bo widzę, że od południa się tutaj zbierają. Jak coś.
No to ogarnij.
Na południu pamiętam, że było kilka siedlisk, które mi sprawiał, sprawiały, że włos mi się na głowie jeżył.
O, to wiesz co?
Więc...
To zobaczę, jak sobie orki poradzą w starciu z wargami w sumie, wiesz? Będzie śmieszne.
E, jeśli zaatakujesz kupą, to sobie poradzą.
Tak, trzymajmy się kupy, bo kupy nikt nie dotknie.
Trzymajmy się ramy, to się nie posramy.
Trzymajmy się ramy, to wyjdziemy z grupy, wiadomo. Aha. Bo ci wargowie biegają jak pojebani. A pierdolę, ale te orki to słabe są. Dobra, ja ogarnę łuczników, bo będą do nich, bo będą się z nimi męczyć cały dzień.
O.
Ty, ale poważnie, ty żebyś to widział. Te orki...
Może, może lepiej, nie?
To są dwójka wargów, a orki dostają w pierdol. Znaczy chociaż budynek rozpieprzą.
No, też to się liczy. Wargo... A powiedz mi, czy to nie jest tak, że istoty, które są z siedlisk po pewnym czasie umierają, jak im zniszczysz siedlisko?
No nie wiem, nie stwierdziłem. Znaczy i tak muszę ich rozpieprzyć, bo jak się mam tu rozbudowywać, to...
Bo... Właśnie byłoby to, byłoby to fajne nawet, bo nie musielibyśmy za bardzo im, im tworzyć wtedy.
No i z bani. Budynek jest.
A fuck. Bo wy... Czemu, dlaczego ta piechota musi być taka droga? Nie ogarniam.
Nie. Aha, dobra, budujemy ten troli.
Co im się w głowach.
Roi. Dobra, chyba zaraz rozwalam tego warga. Jednego chociaż. Kurwa, musieli go otoczyć i napierdalać przez dobre kilka minut, żeby go się pozbyć, nie?
Apparently.
Śpisz tam, kurwa. O, widzę, że mam kaskę, to...
A, Boromir się tu pofatygował. Jak miło.
Mam tam iść? Mam tam podejść?
Eee, nie ma, nie ma sensu. Zaraz, zaraz padnie. Jeśli nie przez nas, to przez fortecę. No i padł. No i było, było kurwa fikać.
Mhm.
Dobra.
O. Też się tu zainteresował, widzę. A, to warg.
Apparently.
No dobra, mam orki.
Teraz jeszcze łuczników, jeszcze myślę, że batalion pikinierów też się przyda, bo oni bardzo lubią.
Majorki. No zaraz będę mieć Balroga, to może warto skorzystać.
No, warto. A, bo ty pewnie mamy jakiś...
Wiecie.
W ogóle to wiesz, że elfy mają taką przewagę, że oni mogą, mają chyba wszystkie te najsilniejsze moce. Najprawdopodobniej.
No to w, to w stylu.
E, ponieważ ja pamiętam, że te tereny dawały taki bonus, te tereny elfickie, ten cały region dawał potężny bonus do właśnie...
Strażnicy?
O, dzień dobry. Spokojnie, strażnicy nie są aż tacy niebezpieczni, jak się, jak się do nich podejdzie.
Hehe. No to na pewno.
Dobra. A, pewnie się wpieprzył... A, Wargowie, to wiele wyjaśnia. Dlaczego nie postawił mi tego pieca.
No i znowu się nie zabudowuje.
Oj, cicho bądź. Potrzebuję funduszy na... E, przypomnę, przypomnieć ci, jaka jest największa wada Isengardu?
A sobie złoży wniosek o pięćset plus.
Przypomnieć ci, jaka jest największa wada Isengardu?
Hmm.
Drożyzna. Trzeba sobie radzić.
No ale akurat gospodarczo to są ogarnięte. Isengard ma ogarnięcie.
No, bez pieniędzy ciężko się gra Isengardem.
Dobra. Co? A, yy, tawerna.
A właśnie.
Aha, tak, forsy.
E, warsztat. Przyda się. A właśnie, a to co już można. To co można, to już na drugi poziom.
Już przestali atakować stan? Ciekawe.
No nie wiem, czy przestali.
Znaczy od południa przestali. Jakoś tak.
A.
No zaraz będę mieć Barłoga.
No i bardzo dobrze. Może uda się to szybko zakończyć.
Ogarniam orkowe siły, będzie śmiesznie, jak załatwię ich orkami sam. A dobra, mam jeszcze dwa trolle. Oj, dobra. Chyba się jednak to pofatyguję szybciej, bo się ze mną zainteresowali.
Kurde, i przez południe pałują.
No właśnie zauważyłem.
Niefortunnie. Czekaj, kto... Znowu ktoś do...
No i zaraz tracę, no już straciłem buildera.
Dobra, później na to odpowiem.
Są jakieś priorytety przecież, nie?
No. Bezpieczeństwo Śródziemia, priorytet.
Bezpieczeństwo. No. Śródziemie musi przestać być bezpieczne. O kurwa, Eomer.
Znaczy się, to my, to my im zapewnimy te bezpieczeństwo, nie?
A, Eowina.
Może...
No fajnie, że jej to coś dało, ale no pierdolność potrafi.
Dobra, ale widz, dostrzegam plusy, że zaczęli się interesować południem.
Dobra, pójdę Tak, ty masz spokój, a ja, dosta- a ja mam wpierdol.
A wiesz co to znaczy, że mam spokój? Będę mógł ich zaatakować od frontu. Bez wazeliny.
No to jedziesz. Ja już mam Balroga, także tylko czekam.
E, wiesz co? Opancerzę ich, bo bez tego pancerza to oni strasznie szybko padają.
O kurwa, ja pierdolę, straciłem Balroga. E, kurwa, trolla.
A właśnie, potrzebne fundusze. Zapomniałbym o tym. Proszę bardzo, mam już fundusze. Na wszystko. Znaczy na zakup ulepszeń starczy, ale już nie starczy na wyposażenie. Ale czekaj, ja mam przecież bonusik w fortecy, która daje zniżki. Zmniejsza koszt ulepszeń jednostek. Dobra, niech będzie. Nawet siedemset pięćdziesiąt to kosztuje.
Się kurwa uwzięli. To co, atakujemy? Bo już mnie to powoli irytuje.
E, no, raszuj ich, raszuj, raszuj. E, ja zaraz, ja zaraz, zaraz do ciebie dołączę.
Czy ja się w tej chwili bronię, bo... Ja się w tej chwili bronię, bo troszeczkę mnie pojechali.
O. Cyk, cyk. Cyk. A. A, w sumie zjebałem trochę. Mogłem poczekać, aż mi kuźnie wybudują. No cóż. Ale przynajmniej będę miał po taniości te strzały.
No zaraz nie będę mieć strzelców, zajebiście. A, ale wjebali się pod fortecę, brawo.
Ale nie atakują od północy, no to ja im wjadę od północy. Świetnie, same plusy. A, jeszcze przydałyby się balisty. No to zaraz się ogarnie. No tak się składa, że mam kilka ekstra punktów na to.
Tak.
W ogóle balisty tylko dwadzieścia pięć...
Sie mi się.
dwadzieścia pięć pedeków zajmują. Co myślisz?
No to miałem sobie trolla. Szkoda, że tu nie ma jak w Empire at Warze. No to dobra, to ja lecę, to ja lecę na zaplecze.
A, a w jakim sensie?
No bo jak w Empire at Warze masz mocno uszkodzoną jednostkę, o, Faramir jeszcze się dopiął, to przestaje się liczyć do limitu.
A i pewnie mi... A, no to tu... No ale tutaj to jest inna mechanika z tymi punktami. Jeżeli ci każda jednostka się liczy, każda jednostka ma osobny licznik e, e, ileś tam pedeków. Czyli jak ci zginie jeden z dziewięciu, no to już ci się zmniejsza, zmniejsza ilość punktów.
Dobra.
Myślę, że to też chyba warto wiedzieć.
Dobra, mamy już jakieś tam siły. Dobra, ruszaj.
Dobra, ja, ja już prawie mam ich przygotowanych.
Dobra, ja już mam chyba wszystkie siły gotowe.
Chociaż jeszcze balisty chciałbym mieć, bo balisty pozwa- pozwolą mi na niszczenie budynków bez naraża...
Dobra. Patrzę, patrzę, patrzę. No patrz. Dobra, widzę cię.
Dobra.
Dobra. O, mam już chujków. No to uwaga, zaczynamy.
No, zaczynaj zabawę.
A mam kolejnego trolla, to będzie wesoło. Trollolo.
Trollolololo.
Ululu. Dobra. Wyjście smoka.
No i niszcz.
Tylko odpalę bonusa. Kurwa, spore jest swoją drogą. No dobra, to oni się tam bawi. A ja ruszam naprzód.
Dobra, dwie balisty. No ja już ruszę, a balisty myślę, że dołączą do zabawy później.
Jak zdążą.
A co, dużo się pobudowali już?
Znaczy w tym sensie, że no w sumie tak średnio, ale Balrog ma... No wiesz, że on ma pierdolnięcie. Co ty robisz?
No wiem, wiem. Lecę na nich.
Co ty robisz? Ej!
Co?
Nic, bo Balrog lata jak debila, ma ograniczony czas na razie.
A, myślałem, że do mnie mówisz. A, budo- ja dorwałem ich budowniczego już.
Biega jak pojeb, a ma ograniczony.